Już tyle tego masz?
7 pytań, takich, ale takich miłych.
Ja...
Spokojnie.
No co tam?
A bardzo dobrze. Dobra. Przemysław Kamiński, chojna24.pl. Jest dzisiaj ze mną Marcin Miller, czyli lider zespołu Boys.
Witam cię, Przemku, witam wszystkich, cześć.
Pierwsze pytanie do ciebie. Opowiedz nam krótką historię o zespole oraz jak do tego doszło, że wybraliście akurat taką nazwę.
No, nie spodziewałem się takiego pytania, ci powiem. Długo na nie czekałem. <laughs> Powiem tak, jest taka strona internetowa www.boys.art.pl. Tam znajdziecie wszystko, jeśli chodzi o zespół Boys, łącznie z historią, łącznie z tym, dlaczego nazywamy się tak, a nie inaczej, ale tak pokrótce tym wszystkim, którzy jeszcze nie wiedzą, co to jest internet, ale mam nadzieję, że tutaj nie ma takich ludzi, to tylko powiem, że zespół Boys istnieje na rynku muzycznym już od 25 lat. W tamtym roku świętował swoje 25-lecie. No pierwszą jakby kasetę, pierwszy materiał wydaliśmy w 92 roku i w zasadzie od tego właśnie roku nazywamy się tak, a nie inaczej, czyli zespół Boys. Dlaczego to może nie będę mówił, bo to sam tego nie pamiętam. I co tam jeszcze było? A, jeszcze coś o historii. No to już wszystko powiedziałem. 25 lat na rynku muzycznym, a jak coś, to zachęcam oczywiście na nasz fanpage.
I wiele sukcesów przez te 25 lat.
No wiesz, no ja nie lubię się chwalić, ale zespół Boys to jest w zasadzie jedno wielkie pasmo sukcesów i wszyscy zżynają tylko od nas, patrzą się na nas, tak więc nas to cieszy. Dziękujemy wam bardzo za to, że przychodzicie na koncerty, kupujecie nasze płyty, w zasadzie ściągacie, bo teraz już nikt nie kupuje, tylko ściąga do...
Ja kupuję. Przepraszam bardzo, ale ja kupuję.
Kłamiesz, wiem, że kłamiesz, bo...
Nieprawda! Można się zapytać tej oto osoby, ponieważ w moim aucie są płyty.
Patrz, bo ci nos rośnie, uważaj. <laughs> To je nos! No jak sam widzicie, no jesteśmy troszeczkę zwariowani mimo tych upływu lat, no i oczywiście tego doświadczenia i powinniśmy być bardzo poważni, ale my kochamy to, co robimy, my bawimy się na scenie i mam nadzieję, że bawimy się razem z wami, czyli z publicznością.
Dobra, krótka historia była, a teraz krótka historia o waszym największym utworze, czyli Jesteś Szalona.
Tak, największy nasz utwór ma 1,80 m wzrostu, praktycznie jest nie <laughs> Jesteś szalona jest to piosenka, którą niegdyś skomponował Janusz Konopla, cały czas zespół Mirage. Ja przypomniałem sobie o tej piosence, zapytałem się go, czy mogę ją po prostu na nowo zrobić. Musiałem tylko delikatnie zmienić słowa, bo tam wiadomo, no, trzeba było trochę pozmieniać, bo to trzeba iść z duchem czasu. No i ta piosenka okazała się naszym największym mega hitem, jak zresztą no, kilka jeszcze innych też jest, no ale ludzie kojarzą nas między innymi właśnie z tą piosenką. No cóż, no 97 rok, płyta OK, na tej płycie znalazła się właśnie Szalona i wiele, wiele innych piosenek, które do dzisiaj są określane mianem mega hitów. I bez tych piosenek nie może zabraknąć właśnie koncertu zespołu Boys.
To nic nie będę gadał. Sex on the beach! Już niedługo. Wakacje, plaża.
Dziewczyna z dzikiej plaży, każdy o niej marzy. Dziewczyna bez imienia, na chwilę życie odmienia. Dziewczyna z dzikiej plaży, każdy o niej marzy. Dziewczyna bez imienia, na chwilę życie odmienia.
Powstaje teraz o wiele młodych zespołów. Powerplay, Defis, After Party. Mogą brać i biorą zapewne od was autorytet. Jesteście dla nich przykładem, autorytetem. Nie boisz się tego, że robią dla ciebie konkurencję?
No wiesz, my, jak już wspomniałem, my istniejemy na rynku muzycznym od 25 lat, zatem już widzieliśmy nie jeden młody zespół, który chciał nam zaimponować i chciał nam zaszkodzić, no ale jakoś to po prostu wyszło tak, że my jesteśmy cały czas na tym piedestale tego gwiazdorstwa, a wszystkie inne zespoły no kręcą się, no nie powiem, że wokół nas, na pewno chcą gdzieś tam się wybić i mają rzeszę swoich fanów. Paradoksalnie, bo teraz są takie XXI wiek i w zasadzie popularność zespołu określa się na podstawie kliknięć na YouTubie, prawda? Więc jeżeli wziąć na przykład zespół Boys, to my mamy naprawdę najmniej tych kliknięć. Naprawdę taki zespół After Party, czy nie wiem, no Ona tańczy dla mnie przecież, to ponad chyba 100 milionów było. No to oni są jakby tutaj numerem jeden, prawda? Więc my akurat na to też troszeczkę patrzymy z delikatną zazdrością, bo też byśmy chcieli, nie wiem, mieć taką oglądalność, ale uwierzcie mi, ja zaczynałem W zasadzie od zera. Nauczyłem się już jakby wyciągać wnioski, nauczyłem się żyć z krytyką, zatem naprawdę ja się w ogóle... U mnie nie ma czegoś takiego jak chorobliwa zazdrość, tylko po prostu pracujemy dalej i tyle. Mamy swoich fanów i dla nich żyjemy, dla nich pracujemy, dla nich koncertujemy. Jeżeli komuś coś się nie podoba, proszę bardzo, nie musi przychodzić na nasze koncerty, ale niech, nie wiem, nie opluwa nas i niech nie wiem, nie używa brzydkich wyrazów. A jeśli chodzi o inne młode zespoły, jak After Party, Defis i nie wiem, co tam jeszcze wymieniłeś, na Power Play, to wszyscy są naszymi znajomymi, to bardzo dobrymi znajomymi. Zatem my się z nimi, wiesz, no, na przykład Patryk Pegza jest, no, to jest taki gość, no, my akurat teraz jesteśmy jurorami w programie Disco Star, który jest emitowany na kanale Polo TV, zatem spotykamy się na koncertach i przy okazji tego programu. Zatem uwierz mi, że no, to jest, wiesz, no, jedna wielka rodzina, zatem u nas nie ma chorobliwej zazdrości, ale u niektórych widać tę zazdrość, ale my już tego nie komentujemy.
A jeśli coś się stanie, nie bójcie się o granie. Do świtu jeszcze długi czas, a my zagramy dla was. To jeszcze nie rozstanie, to czas na zakochanie. Dziewczyny, rozglądajcie się, ja o jedynej żyję.
Czy w najbliższym czasie macie plany na wydanie jakiegoś nowej płyty? Czy myślicie coś o tym i jakie przede wszystkim utwory mogą się znaleźć?
Powiem tak, mój kolega, mój przyjaciel Zenon Martyniuk z zespołu Akcent od 10 lat nie wydał płyty. On tylko wydaje po jednej piosence co roku, robi ten utwór na festiwal muzyki Disco Polo w Ostródzie. Zatem pomyślałem sobie, że też weźmiemy z niego przykład i już nie będziemy nagrywać płyt, nagramy sobie jedną, dwie piosenki w roku i tyle. Jeśli się coś uzbiera z tego na materiał, to wydamy płytę. Powiem tylko tyle, że ja już mam tyle materiałów w szufladzie, że z powodzeniem zespół Boys może wydać już 3 płyty. No ale po prostu czekamy i tyle. No, nie lubimy wydawać od tak wszystkiego na szybko, nieprzygotowane. Po prostu każdy utwór ma być dopracowany, potem musimy ćwiczyć choreografię, tak jak to jest w przypadku piosenki Kolej z Bety. No, piosenka już jest określana mianem hitu internetu, a my jeszcze nie znamy <laughs> nawet układu choreograficznego. Zatem no niestety, ale u nas jest tak, że kładziemy nacisk na wszystko. Jeżeli wydajemy płytę, to każda piosenka ma być dopracowana. Yes! Dobra, ostatnie pytanie, bo wódka czeka, nie?
A to dawaj, teraz to poczekamy, to zrobimy wstawkę.
Nie, dobra, żartowałem.
Do jakich piosenek, albo do jakiego swojego, oczywiście, do jakiej swojej ulubionej płyty lubisz wracać? Oczywiście swojego repertuaru.
Ojej.
Powiem tak, ja nie jestem akurat może takim zapatrzonym w siebie człowiekiem, który tylko i wyłącznie by słuchał swoich piosenek. No, powiem nawet tak, że paradoksalnie no, nie lubię słuchać swoich piosenek, nie lubię siebie oglądać, bo trochę się tego wstydzę i trochę tak jest, niezręcznie się czuję, ale jeśli chodzi już o piosenki, to ja jestem fanem takich piosenek bardzo romantycznych, spokojnych, melancholijnych, a te wszystkie takie, nie wiem, łapy w górę, bierzcie drinki, tam coś tam, idźcie do dyskoteki, nie wiem, i bzykajcie się gdzieś tam po nosach, to akurat mi to nie leży. Po prostu ja piszę takie utwory tylko po to, bo widzę, że ludzie akurat lubią się przy tym bawić. Oni potem, te dziewczyny wszystkie, nie, co ty za gówna piszesz, jak tak można? A potem paradoksalnie ta dziewczyna, która tak krzyczy, stoi najbliżej sceny i przy tej piosence najlepiej się bawi. Zatem też już tego nie komentuję, już mam to gdzieś. Tak więc ja jestem typem takiego romantyka i lubię piosenki takie spokojne. A te wszystkie inne to tak nie za bardzo.
A jak wygląda twoje życie prywatnie? Czy jak masz wolny czas, to dłużej przysiadujesz u siebie, bo ty masz domowe studio, z tego co wiem. Znaczy taki mały kącik, gdzie sam możesz przesiadywać. I czy więcej czasu tam przesiadujesz, czy jednak odłączasz się od tej muzyki i sam?
Jestem osobą publiczną, zatem nie mam zbytnio czasu dla siebie, nie mam takiego życia prywatnego, ponieważ dochodzi do takich sytuacji, kiedy ludzie przyjeżdżają do mnie pod dom i nawet nie mogę wyjść, ponieważ czekają do tej pory, aż wyjdę, żeby im podpisać, bądź nie wiem, dać jakąś płytę i tak dalej. Co bardzo mnie męczy, aż się wkurzyłem i kupiłem sobie mieszkanie w Warszawie, teraz tam mieszkam, a żona mieszka sama w swoim domu. Zatem jak już coś, to niestety tylko i wyłącznie do Warszawy przyjeżdżajcie, bo tylko tam możecie mnie spotkać. No to sam widzisz, no nie jest zbyt fajnie, no ale ja już się tak jakby nauczyłem z tym żyć, no. Jestem osobą medialną, no, popularną, no. Trzeba żyć zgodnie jakby z mediami, no i z fanami, którzy no niestety, no, są takim wyznacznikiem popularności.
Osusz łzy, wypowiedz zaklęcie, lećmy do gwiazd, po nasze marzenia, cały ten świat mamy do stracenia. Przypomnij mi, jak smakuje szczęście. Osusz łzy, wypowiedz zaklęcie, lećmy do gwiazd, po nasze marzenia, cały ten świat mamy do stracenia.
Otworzyłeś ostatnio markę swoją. Dlaczego akurat wdałeś się w coś takiego? Zupełnie inna bajka, jeżeli chodzi o muzykę. Dlaczego się ty zająłeś?
No bo narkotyki były już zajęte, no to musiałem coś otworzyć. <laughs> No to trzeba było coś legalnego, no to wiesz, trzeba zainwestować te pieniądze. <laughs> No. <laughs> Mam nadzieję, że to się wytnie. <laughs>
To już się zastanowię przy montażu.
Specjalnie to robię. Ludzie kochają takie wywiady, a nie stoi facet i nawija, że jaki on jest wielki, jaki on jest piękny i bogaty. Ja nie lubię czegoś takiego. Nie, dobrze, teraz tak serio.
No i prawidłowo.
Firma odzieżowa to jest tak jakby dziecko tego pana, który tutaj cały czas siedzi i się śmieje, czyli mojego wspólnika, kolegi z zespołu Konrada Dobrzyńskiego, to on mnie namówił na to, chociaż to tam w głowie zawsze gdzieś mi tam kiełkowało. No i postanowiliśmy, że jednak spróbujemy swoich sił. Na razie jest okej. No on ma dobre pomysły, ja mam z kolei dobre kontakty, wiem, z czym to się je, wiem, jak rozmawiać z mediami, zatem naprawdę my się tutaj uzupełniamy, siedzimy długo po nocach, aż do białego rana, a projektujemy.
Projektujecie.
Mhm.
A czy na scenie wykorzystujesz swoje ubiory, znaczy te swoje materiały?
Cały czas na scenie występujemy w swoich ubraniach, ponieważ po pewnym czasie zrozumieliśmy, że jak coś kupujemy, to widzimy, że ludzie tak samo chodzą ubrani, tak więc no, pomyśleliśmy, że no, trzeba coś zaprojektować swojego. Zatem tutaj, chociaż w zasadzie tutaj jeszcze jeden kolega jest taki, który projektuje, to jest też się schował, to jest Jan Cieniewicz, on też bardzo lubi projektować, zatem tutaj można powiedzieć, że zespół Boys to nie tylko zespół i taneczny, i śpiewający, ale również ludzie kreatywni, którzy projektują swoje stroje. No i tak to wygląda. Marcin Miller, zespół Boys, pozdrawiam wszystkich tych, którzy czytają i oglądają portal chojna24.pl. Pozdrawiam. Dobrze czy nie?
Bardzo dobrze. Dobra. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.
Wszystkich teraz nagrodę zabieramy do opery. Oczywiście żartuję, ale uwaga! Trochę kultury, uwaga, maestro to ja.
Szalona, szalona, szalona. Jesteś. Jesteś.
No to uwaga, 2016, Trzcińsko jazda! Aha, a dacie radę śpiewać? No to uwaga, spróbujemy razem.
Miłość odchodzi.
No nie wierzę.
Czerni jak bajka.
Uwaga! Mówię ci, zawsze nie bywa skończyć wreszcie śnić. Jesteś aniołem, mówię ci. Jeszcze raz. Mówię ci, zawsze nie bywa skończyć wreszcie śnić. Jesteś aniołem, mówię ci. No i o to chodzi.